Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bawimy się i uczymy w pięknym i nowoczesnym przedszkolu.
Nauka nie musi być nudna.
Wszystkie pomoce zakupione w ramach projektu wykorzystujemy na zajęciach
Szachowych i przyrodniczych,
komputerowo-matematycznych,
logorytmiki i rytmiki,
sensoplastyki i antoterapii,
gimnastyki korekcyjnej,
na zajęciach sportowych.
języka angielskiego.
Zajęcia prowadzą nasze panie nauczycielki, bo w przedszkolu fajnie jest.
Bo w przedszkolu fajnie jest.
Dawaj trochę.
Tu stymulujemy nasze zmysły, relaksujemy się i rozwijamy naszą wyobraźnię.
Dbamy o swoje zdrówko i kondycję. Regularnie ćwiczymy na salce mocy.
Mama mia! Mój chyba wygrał! Moi drodzy, widzę tu potencjał do rozwijania kompetencji cyfrowych.
Nauka czytania to nie tylko książki.
A, B, C, D, E, F, G.
Ćwiczę funkcje ręki. Learn English In my kindergarten as well. Thanks to that, we connect with kids from other countries.
Matematyki uczymy się na różne sposoby.
Hello, I'm Henry from Poland. How are you?
Projekt współfinansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Ale to pewnie wytną. Joszka, kokoszka.
Nie, my tylko żartujemy. No to pa, pa.
Papa, dzieciaczki, papa.